Sceny po napisach w filmach MCU są tak pewne jak śmierć i podatki. Każdy, dosłownie każdy widz czeka w kinie te 10 minut lub dłużej, oglądając napisy, aby zobaczyć te 15, 20 czy 30 sekund dodatkowego materiału. Niektóre z takich scen to gagi, na przykład jak ostatnio widzieliśmy w Kapitan Marvel, kot rzygający Tesseractem albo Avengers jedzący kebaby. Kilka z takich scen ma bardziej poważny ton. Scena po napisach w Infinity War jest tego najlepszym przykładem. Skoro Avengers Endgame to zwieńczenie 11 lat i 22 filmów MCU, to co takiego bracia Russo szykują dla nas w scenie po napisach w Avengers Endgame? Możemy się tylko domyśleć, ale ja mam kilka swoich propozycji. Jako że w tym tygodniu jest prima aprilis, zależy kiedy oglądasz ten materiał, to może z tej okazji zróbmy z tego materiału, który właśnie oglądasz, najbardziej lubiany film na kanale. Celem jest 2800 łapek. Wystarczy, że każdy z Was, kto ogląda, zostawi łapkę w górę. Oczywiście zakładając, że znajdzie się 2800 osób, które klikną w tą miniaturkę. Ale zapraszam do materiału. Taniec kapitana i Peggy. Jak wiemy, ewentualnie może się tak zdarzyć, że Kapitan Ameryka przestanie grać już w filmach MCU i Endgame będzie dla niego idealnym zakończeniem całej swojej kariery i całych swoich przygód Kapitana Ameryki. To, że prawdopodobnie skończy swoją karierę z MCU, nie znaczy to, że musi być zabity w filmach. Jest to idealny moment, tym bardziej, że mają się pojawić podróże w czasie, żeby kapitan poszedł do swoich czasów, czyli lat 40., druga wojna światowa. Pamiętajcie, że Kapitan Ameryka jest człowiekiem wyrwanym ze swojego czasu. On nie należy do teraźniejszości, tylko należy do Peggy, należy do drugiej wojny światowej. I takie pożegnanie z Kapitanem Ameryką byłoby idealne. Scena po napisach wyglądałaby tak, że Kapitan Ameryka wchodzi na salę balową, czy nawet spotyka Peggy gdziekolwiek na pustej sali do treningów, gdzieś w koszarach, gdziekolwiek i po prostu prosi ją do tańca i zaczynają tańczyć. Takie pożegnanie z Kapitanem Ameryką to ja rozumiem. Deadpool opowiada o przejęciu Fox przez Disneya. Ryan Reynolds to jest taka osoba, która nie przepuści żadnego wystąpienia jako Deadpool. Scena po napisach wyglądałaby mniej więcej tak, że Deadpool staje gdzieś przed kamerą i mówi do nas konkretnie: hej ty, czy wiesz, że Disney właśnie wykupił Fox? Czy wiesz, co to oznacza? Tak, to właśnie oznacza, że ja i moi przyjaciele mutanci, i w tle by się pojawiły jakieś sylwetki X-Menów, dołączymy do grona Avengersów i w tle pojawiłyby się sylwetki mutantów I to znaczy, że my dołączymy do MCU. Coś w tym stylu. Oczywiście zrobiłby to ze swoim charakterystycznym humorem. Takiej sceny po napisach na pewno bym nie pożałował. Pojawia się Fantastyczna Czwórka. Jakiś czas temu Kevin Feige zasugerował, że MCU może podążyć w miejsca i czasy, o których do tej pory nie mieliśmy nawet okazji porozmawiać. Oczywiście Kapitan Marvel osadzony w 1995 idealnie pasuje do tego opisu. Studio Fox zostało już oficjalnie przejęte przez Disney, więc ludzie z domu myszy mogą snuć oficjalne i jak najbardziej realne plany w związku z Fantastyczną Czwórką. Żeby nie popsuć tego kolejny raz, powinni cofnąć się w czasie do lat 60., kiedy powstała Fantastyczna Czwórka i zekranizować któryś z pierwszych komiksów. Scena po napisach wymagałaby tylko loga Fantastycznej Czwórki i na przykład wyświetlenia daty na ekranie 1960 lub coś w tym stylu. Fani Fantastycznej Czwórki od razu by się domyślili. Kang zdobywca obserwuje, co się dzieje. Pojawiły się plotki o tym, że Tony Stark zmieni się w Kanga zdobywcę. Nie powiem, byłoby to bardzo ciekawe, ale Marvel właśnie zdradził nam informację, że Tony jednak dotrze do Ziemi cały i zdrowy. Nieraz już wspominałem, że wraz z zakończeniem Endgame zakończy się pewien rozdział w historii MCU. Na okrągło rzucano w nas wskazówkami, że gdzieś za rogiem czai się wróg gorszy niż Thanos. Scena po napisach Endgame pokazywałaby, jak Kang obserwuje, jak Thanos przegrywa. Wtedy powiedziałby coś w stylu: teraz moja kolej na udowodnienie, że jestem najlepszy. I tyle. Sekretne wojny. Czwarta faza MCU, która zacznie się od Far From Home, musi mieć za sobą niezłą historię, bo musi wyjaśnić, jak X-Meni i Fantastyczna Czwórka dołączą do MCU. Najlepszą opcją byłoby wprowadzenie wielu wymiarów. Miejmy nadzieję, że studio Marvel da braciom Russo to, czego chcą, czyli sekretne wojny. Scena po napisach mogłaby wyglądać tak, że widzimy jakiegoś zmarłego bohatera chodzącego gdzieś na nieznanej ziemi, która za chwilę okazałaby się światem wojen. Sekretne wojny to zdecydowanie bardzo obszerny temat, który wypełniłby dziurę po Endgame. Spider-Man. Marvel jest znany z tego, że w niektórych scenach po napisach po prostu promuje swoje kolejne materiały. Kolejnym filmem MCU będzie Far From Home, czyli nowy film o przygodach Spidermana. I tutaj nie zdziwiłbym się, gdyby pokazali jedną ze scen, których jeszcze nie widzieliśmy, z Far From Home w scenie po napisach w Avengers Endgame. I to mogłoby być naprawdę cokolwiek, czy to, jak Spider-Man szykuje się do walki z Mysterio, czy to, jak Spider-Man szykuje się na wyprawę do Europy, naprawdę cokolwiek. Tutaj chodziłoby o czysty po prostu marketing kolejnej produkcji MCU, czyli Spider-Man daleko od domu. Avengers kontra X-Meni.
Prędzej czy później zobaczymy mutanty w MCU, to jest pewne. Prawdopodobnie Marvel nie pokaże nam po raz kolejny historii ich powstania, no bo po co, widzieliśmy to już tyle razy. Zakończenie sagi z Thanosem to idealny początek na coś nowego i świeżego. Scena po napisach wyglądałaby tak, że ktoś z agencji S.H.I.E.L.D. mógłby ich wytropić jako nowe źródła mocy, czy czegoś takiego. Wtedy Nick Fury powiedziałby coś w stylu: wiedziałem, że mutanci w końcu się pojawią. I tyle. Przejęcie studia Fox dopiero co się sfinalizowało, także myślę, że nie pokazaliby żadnego z mutantów na ekranie, bo to oznaczałoby castingi, a to oznaczałoby kolejne spoilery. Z drugiej strony Thanos pojawił się na długo przed tym, jak wybrali Josha Brolina. Nowy Asgard na Ziemi. Umówmy się, bycie Asgardczykiem nie jest łatwe. Najpierw stracili dom w Thor Ragnarok, później stracili swojego króla, czyli Odyna. Zdradził ich Loki, następnie siostra Lokiego i Thora ich wypowiedziała im wojnę, także nie było im łatwo. Musieli uciekać, musieli się chować, musieli się ukrywać. Miejmy nadzieję, że Thor nie zginie w Avengers Endgame, ponieważ jego solowy film odświeżył postać Thora nie do poznania. Scena po napisach mogłaby wyglądać tak, że Thor po wygranej lub przegranej walce z Thanosem, to już nie ma znaczenia, i z Walkirią u boku, albo bez, to też już właściwie nie ma znaczenia, teleportuje się gdzieś do Norwegii i mówi: no to jest idealne miejsce na nowy Asgard, i podnosi Stormbreakera, który tworzy, nie wiem, jakieś królestwo nowe. To byłoby idealne zakończenie dla Chrisa Hemswortha i Thora, który prawdopodobnie również zakończy swoją karierę z MCU na kolejną fazę, czyli na około 4, 5, 6, może 7 lat. Kto wie, zależy jak często będą wypuszczać filmy MCU. Ale tak jak plotki wskazują, Thor nie pojawi się w czwartej fazie MCU. Pojawia się Srebrny Surfer. Jakby nie było, najprostszym sposobem na wprowadzenie postaci ze studia Fox do MCU jest przez Heralda. Heraldów było bardzo wielu na przestrzeni lat, ale jeden jest szczególnie rozpoznawalny – Srebrny Surfer. Studio Marvel na banku żyje niebawem postaci Galactusa. Świetnie byłoby zobaczyć, jak w scenie po napisach w Avengers Endgame Srebrny Surfer pojawia się znikąd i ostrzega Avengersów przed niebezpieczeństwem i o tym, że do pomocy przyśle Fantastyczną Czwórkę i mutantów. Jedyną osobą, której Srebrny Surfer mógłby się ukazać, to Doctor Strange, czyli inny strażnik multiversum. Powiedziałby, że Thanos swoim stryknięciem tak bardzo namieszał w swoim multiversum, że to przyciągnęło jeszcze bardziej niebezpieczne postaci. Nadciąga Wolverine. Disney kupił Fox z jednego bardzo konkretnego powodu. Zamknijcie oczy. Teraz powiem do was jedno słowo. X-Men. Kogo widzicie przed oczami? Wiadomo, że Wolverina, prawda?
No, chyba że widzicie kogoś innego, wtedy napiszcie w komentarzach, kogo widzieliście. Wolverine pożegnał się ze światem w filmie Logan, ale to nie znaczy, że nie może pojawić się w innych filmach MCU. Hugh Jackman już na bank nie zagra Rosomaka, umówmy się. Na jakiego aktora stawiacie? Moje typy to Charlie Hunnam, Travis Fimmel czy Scott Eastwood. Scena po napisach musiałaby być dość tajemnicza, bo w tym momencie, w którym jesteśmy, MCU nawet prawdopodobnie nie myśli, kto będzie grał nowego Rosomaka. Wszystko, czego fani potrzebują, to cień z charakterystycznymi szponami, który krzyczy ze złości. Wyobraźcie sobie teraz, co by się działo w sali kinowej po takiej scenie po napisach. Którą z wymienionych przeze mnie scen po napisach widzielibyście jako najbardziej i najmniej prawdopodobną? Swoje typy piszcie w komentarzach, bardzo chętnie się dowiem, jeżeli macie jakieś swoje typy na scenę po napisach. Piszcie, piszcie, jeszcze raz piszcie. Najlepsze sceny po napisach, najlepsze pomysły oczywiście dostaną serducho.